Witaj w podcaście ADHD bez tabu z perspektywy psychologa dziecięcego. Ja nazywam się Katarzyna Ledzion, jestem psychologiem dziecięcym i każdego dnia wspieram dzieci, które mierzą się z dużą energią, z trudnościami w koncentracji i chaosem we własnej głowie. Wspieram także ich rodziców, którzy próbują to wszystko zrozumieć. Ten podcast stworzyłam po to, by zdjąć z ADHD lęk i wszystkie inne nieporozumienia. Znajdziesz tu wiedzę, praktyczne wskazówki i realne wsparcie, bez oceniania, bez tabu, ale za to z empatią i uważnością. Dzień dobry, szanowni Państwo, witam Was w kolejnym odcinku podcastu ADHD bez tabu. I dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, jak wspierać dzieci z ADHD. I chcę opowiedzieć o czymś bardzo praktycznym, o czymś, co wynika z mojego doświadczenia jako mamy dzieci z ADHD oraz jako psychologa, czyli o strategiach zarządzania zachowaniem tego naszego dziecka, bo pamiętajmy, że my jesteśmy tą częścią wykonawczą jego mózgu, potrafimy przewidzieć zachowania naszego dziecka z ADHD, potrafimy być jakby trzy kroki przed nim. I w ten sposób też możemy tymi zachowaniami sterować. Chciałabym, żeby ten temat pomógł nie tylko Państwa dzieciom, ale też Państwu samym, bo im więcej Państwo będziecie mieć narzędzi, tym mniej będziecie bezsilni i to już jest naprawdę ogromny krok do przodu. Zacznę od tego, co powtarzam dosyć często, że z dziećmi z ADHD zawsze pracujemy nagrodami, nie karami, a więc to ma być pozytywne wzmocnienie. I zacznijmy od czegoś, co naprawdę działa, czyli taka nagroda, która nagradza to zachowanie, które chcemy widzieć częściej. Czyli na przykład, jeżeli mamy wybuchy agresji słownej u dziecka i dziecko bardzo dużo bluźni, to staramy się troszkę przechodzić koło tego obok. Natomiast jak mamy taki moment, że dziecko bardzo ładnie nam się wypowiada, mówi poprawnie, bez wulgaryzmów, wtedy zauważamy to, że ono ładnie mówi. Jeszcze inny przykład. Na przykład dziecko się przez 10 minut udało mu się skupić na odrabianiu lekcji i wtedy chwalimy je, dajemy mu jakąś naklejkę, przybijamy piątkę, pozwalamy trochę więcej czasu spędzić na ulubionej grze. Bardzo ważne w tym wszystkim są trzy zasady. To pierwsze, żeby nagroda była natychmiastowa, po drugie, aby była ona związana z tym konkretnie zachowaniem i żeby dziecko doskonale rozumiało, za co tą nagrodę dostaje. Czyli na przykład możemy powiedzieć tak: bardzo mi się podobało, jak czekałeś spokojnie w kolejce, albo bardzo mi się podobało i doceniam twoją ciężką pracę, którą włożyłeś w to, żeby przez 10 minut siedzieć tutaj spokojnie i odrabiać lekcję.
Następna Państwa supermoc, którą możecie sobie Państwo zdobyć, to jest konsekwencja. Dzieci z ADHD potrzebują bardzo mocno jasnych zasad, natomiast te same zasady to jest za mało. Tych zasad trzeba konsekwentnie przestrzegać, to znaczy my musimy wiedzieć, że my sami będziemy ich przestrzegać i dziecko też musi wiedzieć, że my będziemy strażnikami tych zasad. To powoduje to, że dziecko czuje się bezpiecznie i wie, że może nam ufać. Tak? To jest bardzo prosta rzecz, czyli konsekwencja, natomiast ona powoduje to, że dziecko ma do nas dużo większe zaufanie. I na przykład, jeżeli umawiamy się, że za spokojne zachowanie dziecko dostaje punkty, to znaczy, że ma je dostawać za każdym razem i że my mamy ten moment zauważać. I dziecko ma być docenione wtedy, kiedy jest cierpliwe, a nie wtedy, kiedy my to zauważymy. To jest ta spójność, która jest niezbędna dzieciom z ADHD, ale też pozwala budować w nich poczucie takiego zrozumienia, czego od nich się oczekuje. Fundamentem tej naszej codzienności z dziećmi z ADHD bardzo ważne jest to, żeby była struktura i rutyna, czyli troszeczkę powiązane z tymi elementami, o których mówiłam wcześniej. Dzieci z ADHD lepiej funkcjonują wtedy, gdy wiedzą, co je czeka, gdy nie muszą się domyślać, nie muszą wymyślać, jak będą wyglądały następne etapy jego dnia, wakacji, ferii. Każdy dzień ma być przewidywalny i tak, aby było dziecku łatwiej się odnaleźć. A więc zaplanujcie, szanowni Państwo, razem ze swoimi dziećmi. Wspólnie, oczywiście, bo to oni muszą, dzieci muszą mieć przekonanie, że to jest ich decyzja. Zaplanujcie wspólne posiłki, godziny posiłków, zaplanujcie czas na naukę, zaplanujcie czas na odpoczynek, ale też zaplanujcie czas na spontaniczną zabawę, żeby te struktury były dosyć sztywne, ale jednocześnie bardzo szerokie, tak, żeby dziecko miało dosyć duży, ale znowu nie za dużą możliwość wyboru. Przestrzeń dziecka, a propos tej struktury i rutyny, też jest bardzo ważna, bo uporządkowany pokój, stałe miejsce do nauki i mniej rozpraszaczy, to bardzo ułatwia koncentrację. Ja serdecznie zachęcam rodziców, aby w pokoju dziecka było jak najmniej rzeczy, ograniczone wprost do minimum. Poza tym wprowadzenie pudełek, segregatorów, kolorowych etykiet na półkach, list zadań, checklist jakich, to wszystko bardzo pomaga i bardzo porządkuje życie dzieci z ADHD, bo one potrzebują do tego swojego funkcjonowania bardzo czytelnego planu. Co ważne, ten plan ma być czytelny nie tylko dla Państwa, ale przede wszystkim dla dzieci. Następna rzecz to jest komunikacja, to znaczy jak rozmawiać, żeby się dogadać z tymi naszymi wymagającymi dziećmi.
No, te nasze dzieci, to już wspominałam Państwu wcześniej, one nie zawsze wiedzą, co powiedzieć i też nie zawsze wiedzą, jak określić to, co czują. I wtedy zamiast słów może przyjść płacz, krzyk, jakaś impulsywna reakcja i wtedy bardzo łatwo jest wpaść w konflikt. Remedium tutaj na takie zachowanie jest aktywne słuchanie, a więc takie słuchanie do końca tego, co dziecko chce powiedzieć od początku do końca, bez oceniania absolutnie wypowiedzi i powtarzanie tego, co usłyszeliśmy od dziecka swoimi słowami. Na przykład rozumiem, że było ci trudno, kiedy musiałeś czekać w tej kolejce i że było ci ciężko, ale zobacz, udało ci się, tak? Nie chodzi mi też, żeby Państwo zgadzali się na wszystko, absolutnie nie, od tego jestem jak najdalsza, natomiast pokazujecie Państwo dziecku taki komunikat, że ja Ciebie słyszę, ja Ciebie widzę i Twoje emocje są dla mnie bardzo ważne. Następna historia, którą chcę jeszcze dzisiaj omówić, to jest uczenie dziecka to, jak radzić sobie ze stresem. Dzieci z ADHD to są, tak jak wspominałam wcześniej, dzieci bardzo wrażliwe, więc one super mocno odczuwają różne sytuacje i bardzo mocno odczuwają silny stres, nawet jeśli na zewnątrz wyglądają tak, jakby się świetnie bawiły, natomiast Wy Państwo znacie doskonale swoje dzieci i wiecie, że oto już za chwilę może się zadziać jakaś nieciekawa sytuacja. Jak możemy dzieciom pomóc rozładować te silne emocje związane z stresem? Możemy powiedzieć im, żeby głęboko oddychały. Młodsze dzieci to można powiedzieć, że słuchaj, dmuchaj tak, jakbyś dmuchał w dmuchawca, tak? Wciągaj powietrze nosem, wypuszczaj buzią. Można zaproponować jakiś ruch, podskoki, pajacyki, dreptanie w miejscu. Można zaproponować chwilę ciszy, zamknięcie oczu. Można zaproponować rysowanie emocji. Te małe przerwy w codziennym funkcjonowaniu dziecka z ADHD są bardzo ważne, ponieważ one mu pozwalają regulować ten system nerwowy, który często jest przeciążony. I tutaj jakby ta chwila uspokojenia, to też nie chcę, żeby to było traktowane, że to jest jakaś kara, to jest po prostu reset i odpoczynek dla mózgu. Ruch jest przy naszych dzieciach bardzo ważny, pomaga im rozładować energię. I nie wszystkie te nasze dzieci lubią taki ruch skoordynowany, czyli typowo zajęcia ruchowe, nie wiem, idziesz na judo, na piłkę nożną, na kolarstwo, na cokolwiek. Niektóre lubią po prostu skakać na trampolinie. Inne jeszcze lubią wspinać się po drzewach, więc jakby dopasujmy ten ruch do preferencji naszych dzieci, ponieważ ten ruch i poprawia koncentrację, i redukuje napięcie, ale też pomaga łatwiej zasnąć, a gro dzieci z ADHD ma problemy z zasypianiem, więc czy to będzie sport, czy to będzie zabawa na podwórku, czy to będzie taniec do jakiegoś układu, który gdzieś tam się wyświetla, to jest nieistotne, ważne, żeby to było w miarę regularnie i żeby to przynosiło frajdę Państwu dzieciom. Zresztą przecież super będzie, jeżeli coś razem będziecie Państwo ruchowo robić ze swoimi dziećmi, one na pewno będą przeszczęśliwe. I będzie to dla nich świetna część takiej zdrowej rutyny. Jeżeli chodzi o technologie, to te technologie na co dzień one bardzo ułatwiają życie i dzieciom z ADHD, i osobom z ADHD. Oczywiście, jeżeli to jest jakiś rozsądny limit. Jest wiele bardzo fajnych aplikacji, o części już Państwu mówiłam tutaj w poprzednich podcastach, ale na przykład może to być taka aplikacja z przypominaniem, z jakimiś listami zadań, z grami edukacyjnymi. Natomiast jeśli Wy Państwo widzicie, że ekran jest taką ucieczką od rzeczywistości dla Waszego dziecka, to warto też przyjrzeć się temu, co takiego dzieje się poza tym ekranem i dziecko nie ma jakichś kłopotów. Często dzieci z ADHD traktują takie to scrollowanie jako odpoczynek dla mózgu. I rzeczywiście to może być tak, że ten mózg może być przeciążony bodźcami, które były do tej pory w szkole, w domu. I dzieci mogą potrzebować po prostu takiego odcięcia się i mogą trochę czasu spędzić przy ekranach. Natomiast no, oczywiście to ustalacie Państwo zasady jakieś korzystania z ekranów i trzymacie się, jesteście i Wy konsekwentni, i dzieci. Chcę też, żebyście Państwo pamiętali, że w tym wszystkim nie jesteście sami, że pewnie bardzo często Was dopada takie pytanie, dlaczego ja, dlaczego moje dziecko, co znowu źle zrobiłem. Natomiast to jest jakby naturalne pytania i to, że sobie je zadajecie, to fajnie, to świadczy o tym, że jesteście dobrymi rodzicami. Ale szukajcie Państwo grup wsparcia. W mediach społecznościowych jest ich naprawdę dużo i tam w sytuacjach takich już skrajnych można naprawdę bardzo fajną pociechę otrzymać od tych rodziców. Można rozmawiać też oczywiście z terapeutami. Można iść nawet poopowiadać coś tam przyjaciółce, ale szukać tego wentylu, żeby też nam jako rodzicom było lepiej. I na sam koniec, proszę Państwa, chciałam jeszcze Państwu przypomnieć, że to, co sprawdza się u jednego dziecka, niekoniecznie musi się sprawdzać u innych dzieci. Wy Państwo jesteście specjalistami od swoich dzieci, najlepiej wiecie, co tam im w duszy gra. I ważne, żeby próbować, eksperymentować, szukać tych różnych sposobów na pomoc naszym dzieciom i szukać rozwiązań, które będą w zgodzie i z Waszym dzieckiem, i z Waszą rodziną, z Waszymi potrzebami. Kończąc, chciałam tylko zaprosić na kolejne odcinki i może w tych kolejnych odcinkach powiem o następnych jakichś konkretnych przykładach z życia, takich jak poranki czy odrabianie lekcji i co można zrobić, żeby było spokojniej. Bardzo dziękuję, że jesteście Państwo ze mną i przede wszystkim za to, że lepiej chcecie zrozumieć swoje wymagające dzieci. To jest naprawdę bardzo dużo. Do usłyszenia. Dziękuję, że spędziliśmy ten czas razem. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, to proszę udostępnij go dalej, aby też zobaczył go ktoś, kto może tej pomocy potrzebować. A jeśli chcesz głębiej zrozumieć swoje dziecko i nauczyć się wspierać je na co dzień, zapraszam Cię na konsultacje online oraz na kolejne odcinki podcastu ADHD bez tabu. Do usłyszenia.